Siemka, z tej strony Gustaw siedem Kameleon, a dzisiaj pokażę wam, jak za pomocą tokenów Samuraja stałem się najszybszą osobą na moim serwerze kameleon m c kropka p l. Dobra, ja już jestem na serwerze, teraz mogę wam pokazać, jaki jest mój w ogóle cel i jak to zdobyć, o co chodzi z tym wszystkim. Także wpisuję sobie szaman i mamy tutaj talizmany szybkości, talizmany siły oraz życia. Węgiel jest najmniej opłacalną rudą, jak chodzi o zarobek, ale jak chodzi o zdobywanie tych tokenów, no to jest naprawdę rewelacyjny. Pół procenta na token, no nie jest to jakoś bardzo dużo, ale i tak jest to najwięcej ze wszystkich rud, bo da się zdobyć tylko z trzech rud, czyli z węgla, ze złota i z żelaza ten token. No i tu jest bardzo mała szansa na to, ale mam nadzieję, że jakoś uda mi się to wszystko tutaj zdobyć. Moim celem na dzisiaj jest zdobycie talizmanu szybkości. Już mamy dwa tokeny samuraja, także całkiem spoko idzie, nie jest źle. Dobra, już mamy trzy, więc jakoś to idzie. No tak z jednego wykopania trzy, no to to już jest, jest całkiem spoko. No i coś mi nie dropi teraz, nie wiem. Bardzo mało teraz mi dropi. No już prawie rozkopałem cały generator i ani jednego mi nie dropnęło na razie. Czasami, czasami jest lepiej, czasami gorzej, jak chodzi o ten drop tutaj. Nie no, strasznie wolno mi tu idzie coś teraz. Dobra. Pójdziemy sobie chyba szybko jednak to złoto przetestować, może coś dropnie. No nic, nic nie dropi, nic nie dropi. Dobra, nic mi nie dropnęło z tego złota, także chyba no znacznie lepszy jest ten węgiel, więc idę tutaj. Może tu zaraz coś dropnie, zobaczymy.
A, no i jak coś, to jak nie wiecie, no to tutaj wpisujecie sobie komendę tokeny, no i tutaj macie opisane, jaki jest procent szans na dropnięcie w ogóle czegoś takiego. Tu jest pół procenta z węgla, no dlatego znacznie bardziej się opłaca kopać węgiel. Także sprzedajemy wszystko. O kurczę, sporo zarobiłem z tego. Całkiem spoczko. Kopiemy powoli, kopiemy. Hej, nadal szósteczka. Jeszcze potrzebuję właśnie sześć tych tokenów. Mam sześć, wekuję, jeszcze sześć potrzebuję. W Ender Chestie mam cztery. No, jeszcze trochę brakuje, ale myślę, że tak z trzy skopania i mo- może będzie, zobaczymy. O kurczę, ile on tego ma! O kurczę, on to kopał chyba... O ja nie mogę, ile on tego wykopał. Fajnie, że choinkowy z mojego klanu mi dał trochę tych tokenów, bo tak to... Nie, nie miałbym szans z tym, żeby to uzbierać tak szybko, tak szczerze. Brakuje mi jeszcze dziewięciu, żeby czterdzieści osiem zebrać. Jeszcze dziewięciu, to mam cztery w Ender Chestie. Ja sobie w ogóle je od razu wyjmę. Okej, mam trzydzieści dziewięć.
What's up is down, what's left is right.
No tak.
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
I dobra, trzy mi już dropnęło, spoko, teraz poszło. Jeszcze sześć mi brakuje, tak jak ostatnio. Tylko że teraz już do, dwu, do dwójki mi brakuje. Ej, mega nieźle.
Dangerous times don't fly too high.
Dobra, jest kolejny.
Be sure to keep the ground in sight.
Fly forever if you keep it tight.
No kiedy to... Dobra, jest.
Love the world, but keep the sky on your mind.
O, siemka. I słuchaj, choinkowy, choinkowy, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, damy mu prezent, bo naprawdę mega mi pomógł. Gdyby nie on, to miałbym spory problem. Także wchodzę w bankiera i kupuję mu tutaj voucher za pięć tysięcy dolców. Uwaga, zobaczymy, jak zareaguje. <laughs> Dobra, dzięki stary. Ale mega mi pomógł, tak szczerze, bo gdyby nie on, to ja bym to kopał, nie wiem, bardzo długo. A tak to znacznie szybciej i już mam od razu jedynkę, czyli mój cel spełniony i to na spokojnie. I nawet teraz będę, będę miał dwójkę, więc no mega fajnie. Już talizman poziom drugi to mega, mega spoko. A, y, a poziom, poziom trójeczka to, to, to już na streamie wbijemy, na streamach. A na jednym to nie ma szans, żeby tyle wbić. Ale szczerze, jak ktoś tryharduje tutaj na boksie, no to może sobie na trójkę pozwolić nawet wbić, myślę, że dwa dni. To ja idę w speeda, bo speed mi się bardzo tutaj przyda na strefie, e, na strefach ogólnie od zbierania generatorów. Będę mógł sobie szybciej biegać, kopać wszystko tutaj. Ja na razie pod P V P jeszcze nie podchodzę, muszę najpierw sobie lepsze itemy zorganizować, bo na razie mam tylko set siedem. Jedyne co, to mam mieczyk dziesiątkę w Ender Chestie i tutaj dwunastkę kill-off. A tak to nie mam jakichś bardzo dobrych itemów. Nie wiem, jeszcze coś by tu się przydało, żeby dropnął. O, tu jest dużo tego, okej. Jeszcze w tych kątach zostało i... Dobra, jest jeden. Dobra, może jeszcze teraz, jeszcze teraz i... Nie, nie ma. <laughs> Mamy trzy kategorie na ten moment i jeszcze zaraz wam je pokażę. Jak zdobędę jeszcze tylko dwa, tylko dwa. Polecam wam wbić i uzbierać sobie jak najszybciej tokeny, bo później będzie naprawdę y, ciężko, bo będzie więcej graczy tutaj się kampiło pewnie na ten, y, na ten węgiel, także polecam szybko to zebrać. <laughs> Choinkowy. To czekamy, idę teraz y, może znowu tutaj złoto, może teraz będzie fart jakiś. Zobaczymy. Dobra, sprzedamy sobie znowu tutaj wszystko, co zarobiłem z węgla. Bo tak szczerze, węgiel jest najsłabszą rudą, jak chodzi o zarobek, ale jak chodzi o te tokeny, to naprawdę oddaje, oddaje nieźle.
Jest! czterdzieści osiem, mamy to. Ja nie mogę nareszcie. Dobra, także moi drodzy, idziemy sobie spawn. Jeszcze sobie tutaj szybko sprzedam to, co mam. Wyrzucimy sobie do kosza tutaj te rzeczy i moi drodzy, wpisujemy sobie szaman. I teraz pytanie, który? Ale nie, chyba zostanę przy moim pierwszym planie, czyli szybkości. No i kupujemy tutaj talizman Supido jedyneczkę. No i mamy... I teraz tak, no biegniemy sobie na razie tak, no wiecie, bez szału jakiegoś, bez szału, ale i tak szybciej. Ale teraz y, pozbędę się tej jedynki, bo niestety tak trzeba. Y, żeby zdobyć dwójkę, tracicie jedynkę i jeszcze trzydzieści dwa T, także nie będziecie sobie stakować tych, y, tych, tych talizmanów, tylko musicie je wydawać, jeśli chcecie mieć lepszy poziom, także no tak to działa, ale dobra, lecimy, szaman i uwaga, mamy dwójkę i to już oddaję, to już jest całkiem szybko, a trójka to już nie mówię o trójce, to jest, uwaga, to jest dziesięć procent więcej speeda, to jest naprawdę, to jest mega spoko. To jest, to jest naprawdę mega, mega dużo. No i moi drodzy, mamy to, mój cel na ten odcinek spełniony, zdobyłem tutaj najwspanialszą rzecz. Na razie jako pierwsza osoba na serwerze mam talizman Supido dwójkę w dodatku dzięki pomocy choinkowego, także dziękuję choinkowy, dziękuję wam widzowie za obejrzenie tego filmiku. Wbijajcie na serwer i kopcie sobie tokeny samuraja. Siemka.